Może odpowiem nie w jaki sposób się rozwijać, żeby nie dawać właśnie rad, tylko powiem, w jaki sposób ja korzystam z wiedzy, którą zdobywam. Jeżeli na przykład czytam książki, to są takie książki, które pozwalam sobie czytać gdzieś w podróży, na przykład, nie wiem, czy to w samolocie, czy to w pociągu. No, w samochodzie trochę trudno, <laughs> jeżeli jest się kierowcą, natomiast wtedy korzystam z audiobooków. Natomiast jakby co było dla mnie ważne i co jest dla mnie przez cały czas ważne, to wtedy, kiedy czytam jakąś książkę, gdzie chcę się czegoś nauczyć i gdzie chcę skorzystać z tej wiedzy, to zawsze mam ze sobą kartkę i długopis. I to jest wsadzone w tą książkę. Więc kiedy przychodzi jakaś myśl ciekawa z tej książki, którą czytam w danym momencie, to to co robię, to jest zatrzymuję się i biorę kartkę i długopis i nie tyle, co zapisuję myśl, która była w książce, żeby po prostu to przepisać, ale to, co robię, to zastanawiam się, ok, jak mogę wdrożyć to, co przed chwilą przeczytałem w książce, do swojego życia i zapisuję. I pamiętam na przykład, jak przerobiłem tak książkę Roberta Cialdiniego, Sztuka wywierania wpływu na ludzi. Genialna książka, którą w ogóle bardzo mocno polecam każdej osobie. I kiedy czytałem właśnie tą książkę, zresztą tam są dwie książki, które przeczytałem, to w jednym i w drugim momencie miałem zawsze tą kartkę i wszystkie te strategie, które tam były, mówię, okej, w jaki sposób ja mogę z nich skorzystać, rozmawiając z ludźmi, prowadząc swój biznes, prowadząc szkolenia i tak dalej. Co mogę z tego użyć? I zacząłem zapisywać. Więc w mojej głowie, oprócz tego, że były jego pomysły, jego strategie, czy techniki, które tam były, było przełożenie to na moją rzeczywistość. I w tym momencie ja tak naprawdę mogę dopiero, kiedy mam te strategie, mogę zacząć z nich korzystać. To jest bardzo ważne i dla mnie to było takim kluczowym elementem. Dlaczego? Dlatego, że wcześniej jak czytałem książki, to okej, one zmieniały moją perspektywę, one zmieniały moje nastawienie do rzeczywistości, ale niekoniecznie było to takie przejście z teorii do praktyki, które jest w tym momencie. Więc jedną z takich strategii, którą ja korzystałem, to jest właśnie strategia związana z kartką i długopisem, albo nawet z jakimkolwiek innym notatnikiem, bo w tej chwili na przykład używam bardzo często Evernote'a, w którym sobie zapisuję, jak mogę to coś, kto coś powiedział, przełożyć na swoją rzeczywistość. Zresztą dokładnie tak samo robiłem, kiedy się uczyłem na studiach czy w liceum. Kiedy się uczyłem na studiach, to jeżeli czegoś nie rozumiałem, albo chciałem sobie to zrozumieć bardziej, to budowałem własną analogię. Okej, załóżmy, jakby to było, gdybym miał prosty model związany z tym, z tym i z tym. I podstawiałem sobie tak naprawdę jakieś proste rozwiązania, dawałem sobie jakieś proste elementy. Pamiętam dokładnie jak prawa się na przykład tak uczyłem, gospodarczego na Akademii Ekonomicznej jeszcze wtedy, to uczyłem się tego prawa i mówię, no dobra, to brzmi teoretycznie fajnie, ale jak to tak naprawdę ugryźć? I zacząłem sobie brać rzeczywistość, czyli jakby to wyglądało w rzeczywistości, gdybym to wsadził i wtedy mówię, okej, czyli tworzyłem sobie jakby taką w głowie analogię i za pomocą tego mogłem zrozumieć całą tą wiedzę, którą zdobywałem i później z tego korzystać. No i na Akademii Ekonomicznej poszło mi bardzo dobrze, jeżeli chodzi o naukę.
Bo byłem wśród osób, które były wyróżnione przy ukończeniu Akademii Ekonomicznej, więc poszło mi naprawdę bardzo dobrze na Akademii Ekonomicznej, ale dlaczego mi poszło dobrze? Dlatego, że starałem się zrozumieć to, czego się uczyłem, czyli nie uczyć się na blachę, żeby później tylko i wyłącznie to powtórzyć, ale zrozumieć, bo to była wiedza dla mnie. I to jest jakby dosyć istotne, że teraz jeżeli chodzi o korzystanie w ogóle na przykład ze szkoleń, to kiedy chodziłem na szkolenia i miałem takie przekonanie w postaci, no dobra, ale przecież ja już to wiem, to siedziałem, nudziłem się i mówiłem tak, kurde, kiedy ten gość skończy? Bo przecież ja już to wiem. Ja tutaj tylko jestem po to, żeby mieć kolejny certyfikat, żeby mieć kolejny papierek, żeby ludzie powiedzieli, wow, Przemek, na ilu ty szkoleniach byłeś? W pewnym momencie, kiedy zdałem sobie z tego sprawę, a to było chyba na szkoleniu Anthony'ego Robbinsa, mówię, tak siedzę, jest gość, który odniósł niesamowity sukces, jeżeli chodzi o rozwój osobisty, jest numerem jeden tak naprawdę, jeżeli chodzi o rozpoznawalność na całym świecie pod tym kątem i przemawia do, ja wtedy byłem na szkoleniu, gdzie było 7000 ludzi w Rimini i przemawia i mówi coś i ja tak sobie siedzę i czuję taki głos w środku, mówi, Boże, ale on gada jakieś tam głupoty i tak dalej. I złapałem ten głos na szczęście i ten głos generalnie można skwitować, ja już to wiem. Jeżeli podchodzicie do rozwoju osobistego w postaci ja już to wiem, to to jest bardzo krótka droga. Dlaczego? Dlatego, że nie rozwijacie się i nie jesteście w stanie skorzystać z tego, co czytacie, czego słuchacie, na jakim szkoleniu jesteście, bo po prostu robicie tylko coś na odwal się. Ja dokładnie tak właśnie robiłem. I wtedy w tamtym momencie zacząłem kwestionować właśnie to, ja już to wiem. I ja mówię, ale ja tego nie wiem, bo gdybym to wiedział, to bym był pewnie tam, gdzie ten gość, albo w podobnym innym miejscu. I w tym <laughs> momencie całe moje ciało odpuściło. I pamiętam, że po tym szkoleniu, jak uczestniczyłem w szkoleniach osób, które znam od wielu lat, z którymi się uczyłem, jak ja uczestniczyłem w ich szkoleniach, to nie siedziałem tylko i nie patrzyłem w postaci, aha, okej, no dobra, no fajnie to zrobił, to fajnie zrobił, pod kątem takim trenerskim, tylko zacząłem uczestniczyć w ich szkoleniach, pomimo tego, że ich znałem, ale miałem w mojej głowie, przecież skoro ja ich znam, to oni mi nic nowego nie powiedzą. No bo skąd? Przecież ja ich znam, tak? Tak samo jak ja już znam tą wiedzę. I kiedy siedziałem na ich szkoleniach, zawsze robiłem ćwiczenia, które mówili i tak dalej i zobaczyłem, że dopiero wtedy zacząłem się rozwijać. Dopiero wtedy w pełni zacząłem korzystać z tego, czym jest rozwój osobisty, kiedy zacząłem uczyć się od moich najbliższych osób, którymi wcześniej po prostu nawet nie chciałem, bo stwierdziłem przecież albo ja wiem więcej niż oni, albo wiem dokładnie to samo, więc po co mam się od nich uczyć, więc będę tylko patrzył i obserwował, jak oni to prowadzą. I to jest dla mnie kluczowy też błąd, który robiłem, a z drugiej strony kluczowe zdanie, jeżeli chodzi o rozwój osobisty, czyli pozbądź się tego i ja już to wiem, bo jeżeli tego nie zrobisz, to przez cały czas będziesz dreptał tak naprawdę w miejscu, bo ty już to wiesz, skoro to wiesz, no to co masz nowego poznać? I jakby to jest dla mnie bardzo, bardzo istotnym elementem, który zaistniał w mojej głowie kilka lat temu na tym szkoleniu, gdzie był właśnie Tony Robbins, czyli Pozbyłem się tego przekonania, ja już to wiem i zacząłem faktycznie uczestniczyć we wszystkich szkoleniach. Na przykład na Futuro Campach, jak jestem, to praktycznie jak tylko wyłącznie mogę, jeżeli nie mam czegoś jeszcze innego do zrobienia, to siedzę na szkoleniach innych trenerów. Po co? Dlatego, żeby zobaczyć nie tylko ich warsztat, który jest, ale też przerabiać sobie nowe rzeczy, no bo skoro ja już tam jestem, to mogę skorzystać z tego czasu i nie będę musiał powiedzieć, przecież ja już to wiem, to co oni wiedzą, bo to nie chodzi o to, żeby coś wiedzieć, tylko żeby przerabiać, czyli żeby wdrożyć to w swoje życie, żeby to poszło w elementy związane z ćwiczeniami, żeby poszło to w elementy związane z twoimi przemyśleniami, z retrospekcją, jeżeli chodzi o pewne aspekty w twoim życiu i wdrożenie później tego dalej.